Flash integracyjny w sto dwadzieścia sekund dookoła integracji.
Coraz więcej mówi się o integracji, zwłaszcza w dużych miastach, gdzie ciągle przybywa cudzoziemców. Pomimo lokalnych działań mających na celu edukację międzykulturową, ciągle jest ich za mało. Sami cudzoziemcy, którzy na co dzień tworzą własne organizacje na rzecz integracji, dopatrują się problemu na szczeblu władz państwa. Takiego zdania jest Mamadou Diouf, mieszkający w Polsce od ponad trzydziestu lat.
Z jednej strony jest bardzo mało w ogóle cudzoziemców czy imigrantów w Polsce. Te liczby mówią o pół procenta, więc dla na przykład osób decydujących, dla polityków to może nie ma tego problemu. Może być, można tak podchodzić. I w związku z tym w ten sposób tłumaczę to, że w niektórych miastach kompletnie nie ma tego tematu. Nawet w wielu dużych miastach no nie widzą problemu.
Podobnego zdania jest również Mirosława Kerek z Fundacji Nasz Wybór.
Myślę, że brak polityki integracyjnej jest jednym z powodów, że jednak nie ma spójności w różnych działaniach i dlatego też w jednym mieście jest jakaś oferta, w innym mieście nie ma oferty dla integracji migrantów. Tutaj mówimy nie uchodźców, bo dla uchodźców to jest specjalny program, a tak jakby obywateli państw trzecich tak zwanych, to nie zawsze jest program, nie ma tak naprawdę mechanizmu, za dużo mechanizmów integracji.
Według Mirosławy Kerek sytuacja związana z integracją może się pogorszyć wraz z brakiem środków na szerzenie wiedzy o cudzoziemcach oraz działań na rzecz integracji. Lublin nie wypada najgorzej, jeśli chodzi o integrację cudzoziemców. Istnieje wiele możliwości zapoznania się z obcymi kulturami. Przykładowymi i najbliższymi, na które zapraszamy, są Miasteczko Integracyjne oraz Wielokulturowy Lublin. Do usłyszenia, Joanna Lewińska.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.